Lech Poznań jest liderem Ekstraklasy. Lech Poznań ściągnął czterech nowych piłkarzy, w tym byłego reprezentanta Polski i zawodnika z Championship. Lech Poznań ma w świetnej formie Jakuba Kamińskiego. Poza tym Lech Poznań wydaje się, że już nikogo z takich istotnych zawodników z tej drużyny nie sprzeda. W teorii wydawałoby się, że atmosfera wokół Lecha powinna być bardzo dobra.
Nic bardziej mylnego.
W praktyce ta atmosfera wokół Lecha jest bardzo zła. Dlaczego tak jest? O tym w dzisiejszej smykałce. Ostatnie trofeum Lech Poznań zdobył w dwa tysiące piętnastym roku. Od tego czasu, no, bardzo ładnie kiedyś ujął to mój serdeczny przyjaciel, kumpel, kolega Jakub Olkiewicz. Lech Poznań stał się zakładem utylizacji marzeń. W teorii Lech Poznań ma wszystko, żeby być zdrowo funkcjonującym polskim klubem. Lech Poznań jest wypatrzeniem klubu, który wielu kibiców ucieleśnia jako profil takiego klubu w polskich warunkach idealnego, no bo ma prywatnego właściciela, nie jest na utrzymanku miasta, gminy i tak dalej, ma bardzo dobrą akademię, poza tym dobrze wprowadza młodzież, ma zbudowany od wielu lat dział scoutingu, no teoretycznie podstawy są do tego, żeby ten klub zdrowo funkcjonował, rozwijał się i tak stopień po stopniu, kroczek po kroczku rósł. Natomiast Lech od sześciu lat nic nie wygrał. Jakbyśmy stworzyli sobie taką łączną tabelę od dwa tysiące piętnastego roku do dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, to Lech w tej tabeli ma już osiemdziesiąt, ponad osiemdziesiąt punktów straty do Legii Warszawa. W tej tabeli, no tuż za plecami Lecha Poznań jest Jagiellonia, Piast czy Lechia Gdańsk, puka gdzieś tam powoli Zagłębie Lubin. Zatem widzimy, że ten proces to nie jest tylko ostatni sezon, przedostatni sezon w Ekstraklasie, tylko ten proces rozkładu Lecha trwa właściwie już od sześciu lat. Od dwa tysiące piętnastego roku przecież trofeum zdobywała chociażby Arka Gdynia, Lechia Gdańsk, e, Piast Gliwice zostawał mistrzem Polski, nawet Raków Częstochowa, który w dwa tysiące piętnastym roku, gdy Lech zdobywał ostatnie mistrzostwo, był jeszcze w drugiej lidze i ten Raków zdołał przez te sześć lat dojść do Ekstraklasy, zaistnieć w Ekstraklasie, no i sięgnąć po trofeum w postaci Pucharu Polski. Kibice Lecha zatem doskonale widzą, że marnowany jest ten potencjał Lecha, a jako potencjał rozumiem tutaj chociażby infrastrukturę, no bo Lech ma duży stadion w dobrym położeniu, ma dobrą infrastrukturę Akademii we Wronkach, ma coraz lepszą, rozrastającą się infrastrukturę tutaj na miejscu przy Bułgarskiej. Lech ma też kapitał w postaci wychowanków, czyli takich ruchomych aktywów, które można spieniężać, które gwarantują samo finansowanie się Akademii i które pozwalają też na taki finansowy krok dalej, jeśli chodzi o budowanie Lecha Poznań. Lech ma też po prostu coraz większy budżet. Ten budżet z zeszłego sezonu dzięki grze w fazie grupowej Ligi Europy i dzięki sprzedaży Modera, Jóźwiaka, Gumnego, no, był rekordowy w skali historii klubu.
Szacunki, Lech pewnie to przyzna w audycie, ale szacunki mówią o około stu pięćdziesięciu milionach złotych przychodu. Lech ma zatem wielką trampolinę do tego, żeby wyskoczyć w górę i na tej górze się utrzymać, ale no, no ale tego nie robi.
Tak się nie da wygrywać.
Kibice Lecha są zatem źli, oni są sfrustrowani, bo widzą, co się dzieje. To nie jest tylko tak, że oni są źli za ten ostatni sezon, za to jedenaste miejsce w tabeli. Oni są źli od dłuższego czasu. Lech w pewnym momencie ich wkurzał, Lech ich irytował, natomiast mam wrażenie, że coraz częściej Lech im obojętnieje, a to jest nawet gorsze niż bycie złym na klub. Gorzej jak ten klub masz już powoli w nosie. Ta złość kibiców nie wynika z ostatniego sezonu czy z przedostatniego sezonu. Ona też wynika z budowania złych relacji na linii klub-kibice. Ci najgłośniejsi kibice Lecha ogłosili nawet bojkot i widzicie to chociażby w transmisjach telewizyjnych i oni o tym bojkocie w oświadczeniu piszą tak. Dla nas kiboli zarząd klubu jest niesłowny, mało wiarygodny i niekompetentny. To skraja kłamczuchów zadufanych w sobie. Lech bowiem totalnie nie potrafi zbudować czegoś na zasadzie relacji z kibicami, no bo Lech wychodzi trochę z takiego założenia, że no jak będziemy wygrywać, to kibice będą. Jak będziemy przegrywać, to trochę ich odpłynie. No jak będzie dobrze, to będzie git, a jak będzie źle, to będzie niefajnie. Nie no, bardzo dobre podejście. Bardzo dobre. Po co w takim razie marketing? Po co dział ticketingu? Po co rozmowy z trenerami, z piłkarzami i tak dalej? Tak naprawdę wszystko można sprowadzić do tego, że jak są wyniki, to kibice będą, a jak nie będzie kibiców, nie będzie wyników, to nie będzie kibiców. Budowanie P R u, budowanie relacji, budowanie wizerunku polega na tym, żeby być ponad dziewięćdziesiąt minut meczu. Polega na tym, żebyś nie był ty jako klub zależny od tego, czy piłkarz trafi z pięciu metrów do bramki, czy w bandę reklamową. To przecież idąc tym tropem myślenia, Lech mógłby zrezygnować w ogóle z obserwacji piłkarzy i nowych zawodników po prostu losować z transfermarktu i wychodzić z założenia, że no jak się okaże dobrze, dobry, to będą nas chwalić, a jak nie, no to trudno, będą nas krytykować. No takie szacowanie czy ocenianie prawdopodobieństwa nie ma, nie ma sensu. Lech pod względem P R u, marketingu, wizerunku na stulecie klubu jest daleko w lesie. Prezesi Lecha Poznań w ogóle nie udzielają wywiadów i to jest takie ich postanowienie, że ma, ma być zero wywiadów teraz z nimi. Piotr Rutkowski udzielił tylko wywiadu sportowym Faktom, w którym stwierdził, że Lech wyda najwięcej pieniędzy na transfery spośród wszystkich klubów Ekstraklasy, no i to na tyle. Od tego czasu nic, nul, żadnego, żadnego wywiadu. Kibic Lecha tak informacyjnie, jeśli chodzi o wieści z klubu, został zatem na lodzie. Nie wie, dlaczego Lech zrezygnował, czy taki był opieszały w rozmowach z Damianem Kądziorem. Nie wie, jakie są plany Lecha Poznań na ten sezon. Nie wie też, Co dalej z muzeum, które jest już w planach od dawna, dawna temu. Nie wie, jak jak władze Lecha Poznań podchodzą do bojkotu. Nie wie totalnie nic o tym, co się dzieje w klubie. No czasami Maciej Skorża przemyci coś na konferencji, ale też musi się posiłkować tym, co dowiedzą się dziennikarze. Natomiast takiego przekazu z klubu, tego jak Lech chce to dalej wszystko ciągnąć, no nie jest w stanie dostać. No bo prezesi uznali, że cokolwiek nie powiedzą, to będzie źle, że wyjdziemy do, do mediów i cokolwiek byśmy tamtym ludziom powiedzieli, jakkolwiek byśmy posypywali głowę popiołem, to oni i tak powiedzą, a Rutkowski wypier, a Klimczak won, a Rząsa idź w cholerę. No to nie jest zdrowe podejście, bo na koniec dnia i tak musisz coś tym ludziom powiedzieć. Spróbować chociażby przekonać ich, nakreślić wizję tego, jak ty w ogóle myślisz, co chcesz zrobić z tym klubem. Chodzi o to, żeby te okazje podczas, nie wiem, wywiadów, konferencji jakoś wykorzystać. Bo to nie jest też tak, że sto procent kibiców Lecha jest antyrutkowski, antyklimczak, antyrząsa. Są ludzie, którzy byliby w stanie przekonać się do pomysłów Lecha, jeżeli Lech w ogóle chciałby im opowiedzieć o tych pomysłach, chciałby usłyszeć, dlaczego intencje w pewnych zakresach funkcjonowania klubu są takie, a nie inne, skonfrontować te opinie, wejść w dyskusję, cokolwiek, a tutaj ma, nie ma, nie i koniec. Nie będziemy rozmawiać, bo i tak będziecie nas wyzywać. No przecież to jest podejście na zasadzie no, ucznia, który nie jest nauczony na klasówkę, więc zostaje w domu i symuluje chorobę.
Ja się nie poddam. Ja będę walczył dalej.
Mam wrażenie, że też Lech nie dba o kibiców, którzy są już na stadionie. Ja chodzę na stadion przy Bułgarskiej na trybunę prasową i no, nie mam takiego oglądu na pozostałe miejsca na stadionie. Gdy ja wchodzę na trybunę prasową, no często zdarzało się, że miałem zakurzony pulpit, że miałem osrane krzesełko, więc widziałem, że niektórzy kibice zwracają uwagę na to, że na stadionie przy Bułgarskiej po prostu jest syf, ale skala tego, gdy dostałem wiadomości od kibiców, zdjęcia, opisy tego, co się dzieje na, na tym obiekcie, no przyznam szczerze, że byłem aż zaskoczony skalą tego wszystkiego. Z tych najczęściej powtarzających się zarzutów, e, osrane krzesełka, brak wody w toaletach, niedziałające su- suszarki, kolejki do kiosków gastro, parking, na którym od kamyków można rozwalić sobie lakier w aucie. Natomiast absolutnym hitem jest dla mnie butelka Coca-Coli, która leży na takim kiosku gastro nie od wczoraj, nie od zeszłego sezonu, tylko od paru dobrych lat. Podobno ona leży tam od dwa tysiące dwunastego roku.
No i ona tam leży nadal. Są zdjęcia, na którym ona, ta butelka po Coca-Coli leży nadal na kiosku gastro. Czyli od dziewięciu lat nikt nie zszedł tam, nikt nie, nie uznał, że cholera, no trochę wstyd. No dobra, ale nie przez syf na stadionie jest bojkot. Bojkot jest przez to, przynajmniej tak piszą kibice z Kotła, czyli ci najzagorzalsi kibice Lecha Poznań. Bojkot jest przez to, że oni chcą dymisji Tomasza Rząsy i chcą tych nowych hipertransferów. No to zacznijmy może od transferów. Generalnie okno transferowe Lecha Poznań trzeba oceniać w jakimś takim kontekście, no bo spójrzmy tylko na te cztery ruchy kadrowe. Barry Douglas dobrze kojarzy się kibicom w Lechu Poznań, natomiast to nie chodzi o historię. Barry Douglas przez ostatnie cztery sezony grał w Championship. Zagrał tam około ponad sto meczów i grał w lidze, do której to raczej my z Ekstraklasy sprzedajemy piłkarzy, niż z tej Championship bierzemy piłkarzy do siebie. Drugi transfer, Joel Pereira. Dobre wejście w sparingi, dobre wejście w ligę, no ta czerwona kartka idiotyczna, takie durne zachowanie. Wiem, że nie chciał nikomu zrobić krzywdy, natomiast czerwona kartka zasłużona, ale generalnie widać, że to jest dobry piłkarz. Radosław Murawski, no wicemistrz Polski z Piastem Gliwice, zawodnik, który w Turcji nie przepadł. Generalnie myślę, że będzie z niego pożytek. Artur Sobiech, no przecież taką dziewiątkę to przypuszczam, że połowę ligi chciałoby jako tę pierwszą dziewiątkę, napastnika pierwszego wyboru, tymczasem on w Lechu będzie tylko rezerwowym, więc to też pokazuje, że no nie trafia tutaj byle kto. Czyli widzimy, że te ruchy transferowe się kleją, ale są niewystarczające. Musimy bowiem pamiętać o tym, że Lech zajął w zeszłym sezonie dopiero jedenaste miejsce w tabeli. Musimy pamiętać o tym, że Lech jest przed, właściwie już w trakcie sezonu stulecia klubu, a jak powiedział Filip Bednarek w wywiadzie na Weszło, szanse na wejście, przejście do historii na stulecie klubu ma się tylko raz w historii i to jest moment wyjątkowy. Ta kadra jest niezła, ta kadra jest silna, ta kadra ma indywidualności, natomiast ma też słabe punkty, a wydaje mi się, że na stulecie klubu, na taki moment, na to, że Lech ma no, największy budżet, jakim kiedykolwiek dysponował, wciąż można zrobić dużo więcej. No bo lewy obrońca poza Darem ba- Barrym Douglasem nie ma właściwie nikogo. Jest nastolatek Krystian Palacz. Skrzydła, no jest Jakub Kamiński, który no, to będzie jego sezon, jestem o tym przekonany. No ale poza tym trzeba mieć też drugie skrzydła. Tam jest Jan Sykora, który od przyjścia do Lecha jest totalnym niewypałem i Michał Skóraś, który może kiedyś będzie istotnym piłkarzem wa- drużyny walczącej o Mistrzostwo Polski, ale na ten moment jeszcze nie jest. Moim zdaniem długofalowo też w kontekście sezonu zabraknie też takiej dłuższej kołdry na pozycji stopera. Poza tym bramkarze Lecha Poznań no nie są w mojej opinii konkurencyjni w skali ekstraklasy, zatem są też słabsze punkty w tej kadrze. Lech jednak czeka. Czekał z Damianem Kądziorem, no i wyszło tak, że Damian Kądzior podpisał kontrakt z Piastem Gliwice. Czekał, czy chodził wokół Luthera Singha. Ten ostatecznie wylądował w Kopenhadze, bo Kopenhaga po prostu od razu rzuciła większy hajs i taki hajs, który chciał i klub Singha, i sam Singh. Lech czekał z Lorenzim, który trafił ostatecznie do Turcji, do Göztepe. No a Lech czeka. I mówi, że okienko jest otwarte do końca sierpnia, więc no jak ma być kozak, to poczekamy też na tego kozaka. Piotr Hołdrych z Super Expressu w ostatniej stacji Poznań, czyli moim podcaście o, o Lechu Poznań i o Warcie Poznań. Jeśli nie sprawdzaliście, na Spotify, na SoundCloudzie możecie sobie obczaić. Piotrek użył takiego zgrabnego porównania Lecha Poznań na stulecie do pary szykującej się do wesela. Ten moment, ten rok, wyjątkowa chwila, zatem to ciśnienie, ta presja jest, jest dość duża, no i na tym weselu ma grać mm, orkiestra. Wesele zaczyna się o piętnastej, jest za piętnaście trzecia. Mm, w tej orkiestrze miało być czterech grajków, jest tylko dwóch i ci dwaj mówią, że koledzy dojadą, że oni będą później, że w sumie korki, więc zaczną tak, nie wiem, coś z pendrive'a, puszczą z płyty i jakoś to będzie, później oni może przyjadą, no zobaczą, tam nie dają znaku i tak dalej. No teoretycznie można grać na weselu muzykę z pendrive'a, natomiast czy tak to powinno wyglądać, czy tak powinno wyglądać wesele, czy tak powinno wyglądać to wielkie święto dla tych dwóch osób, które zaraz wezmą ślub? No na to pytanie odpowiedzcie sobie sami i spróbujcie też przenieść to sobie na grunt Lecha Poznań. Ja za dzisiaj dziękuję, to była Smykałka, Damian Smyk, kłaniam się, no i do usłyszenia za tydzień.